See, God told Adam in Genesis, he said, I've given you dominion and authority, and I want you to subdue the earth.
Bóg powiedział Adamowi w Księdze Rodzaju: dałem wam władzę i autorytet i chcę, żebyście podporządkowali sobie ziemię.
And this is what the Amplified Bible says, use all of its vast resources in the service of God and man.
Biblia Amplified mówi: wykorzystujcie wszystkie jej ogromne zasoby w służbie Bogu i człowiekowi.
See, God doesn't want us to use our stuff just to bless ourselves and to live selfish, self-centered lives.
Bóg nie chce, żebyśmy wykorzystywali nasze rzeczy tylko po to, żeby błogosławić siebie i żyć samolubnie.
Yes, he wants us to take care of ourselves and have nice things, but God says, I want you to use what you've got to bring people to me and to be a blessing to them.
Chce, żebyśmy o siebie dbali i mieli fajne życie, ale mówi, chcę, żebyś wykorzystywał to, co masz, żeby przyprowadzić do mnie ludzi i błogosławić ich.
So here's the thing.
O to w tym chodzi. I wiesz co, może taka sytuacja nie przydarzy mi się przez 3, 4 miesiące, 5 miesięcy czy przez rok.
And you know, something like that might happen to me again for 3, 4, 5 months or a year. I don't know. All I'm saying is if you really want to hang out with God, if you want to do life with God, if you want to be used by God, you don't need a pulpit to be used by God.
Nie wiem tego, ale jeśli naprawdę chcesz trzymać się Boga, żyć z Bogiem, jeśli chcesz, żeby się tobą posługiwał, nie potrzebujesz do tego ambony, nie potrzebujesz mikrofonu.
You don't.